Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj dla odmiany w Kościele, może to jest bardzo dobre miejsce na medytację i bardzo dobry czas, żeby zaprosić Was wszystkich do mojego kościoła. Dzisiejsza Ewangelia, wydarzenia bezpośrednio następujące po wskrzeszeniu Łazarza. Niezwykły cud, niezwykły znak dokonany przez Pana Jezusa. Człowiek, który leży w grobie, jak zaświadczają jego siostry, już 4 dni i już cuchnie. A Jezusowi to zupełnie nie przeszkadza, żeby tego człowieka wskrzesić, przywrócić do życia. Niesamowity znak. No i teraz reakcja na ten znak. Reakcja tak zwanych czynników rządzących, arcykapłani, uczeni w piśmie, faryzeusze. Co jest ciekawe w dzisiejszej Ewangelii, na co warto zwrócić uwagę, że kończy się ta Ewangelia takim postanowieniem, przykazem, prawda, że arcykapłani, uczeni w piśmie wydali rozkaz, że kto by wiedział o miejscu pobytu Jezusa, to ma to miejsce wskazać, aby można było Jezusa ująć i zabić. To jest ciekawe, dlatego że u początków ziemskiego życia Jezusa też ktoś wydał rozkaz, właściwie tak podstępnie dosyć, prosił magów, aby znaleźli dziecię i donieśli mu, aby i on mógł pójść i oddać pokłon. Król Herod, na samym początku ziemskiego życia Jezusa. Jak wiemy, wcale nie miał zamiaru oddać pokłonu, tak naprawdę miał zamiar zabić dziecię, bo widział w tym dziecięciu zagrożenie dla siebie. I dokładnie to samo widzą arcykapłani, uczeni w piśmie i faryzeusze. Jedno wielkie zagrożenie. Zagrożenie w Jezusie Chrystusie, który czyni takie znaki i przyjdą Rzymianie i wszystko nam poprzewracają, wszystko nam zburzą. Więc musimy coś zrobić, musimy coś uczynić, bo inaczej wszystko stracimy. Właśnie, ciekawe jest to, że nauczyliśmy się przypisywać sobie wartość właśnie ze względu na to, jakie mamy stanowiska, jakie mamy osiągnięcia, ze względu na to, kim jesteśmy, co osiągnęliśmy, co zgromadziliśmy w jakimkolwiek sensie i że to stanowi o naszej wartości. Natomiast prawda jest zupełnie inna. Święty Jan mówi o tym w dzisiejszej Ewangelii, że Jezus przyszedł, aby umrzeć za rozproszone dzieci Boże. Tak właściwie to święty Jan bardzo, bardzo podkreśla to słowo rozproszone, diaskorpizo. Mówi, Te rozproszone. Mówi, te dzieci Boże, te rozproszone. Nie byle jakie, ale te rozproszone. Wszyscy jesteśmy rozproszeni. Wszyscy jesteśmy rozproszeni przez grzech. Uparcie to pokazuje Pismo Święte, kiedy pokazuje Księga Rodzaju jakby pochód grzechu przez historię człowieka, jak grzech od początku niszczy relacje międzyludzkie, relacje człowieka z Bogiem, jak te relacje stają się coraz bardziej dzikie. Dlaczego stają się coraz bardziej dzikie? Bo człowiek niesie to w sobie. Właśnie to tu się wszystko zaczyna, we mnie. Odejście od jedności. Mówi święty Jan, że Jezus rzeczywiście przyszedł po to, żeby umrzeć za naród, nie tylko za naród, ale w ogóle za dzieci Boże, te rozproszone dzieci Boże. Te rozproszone, podkreśla święty Jan, aby zgromadzić je na nowo w jedno. I to jedno to warto by pisać w dzisiejszej Ewangelii wielką literą. Bo tu nie chodzi taka po prostu jedność na miarę naszych wyobrażeń. A tu chodzi o jedność Boga. Tu trzeba sobie przypomnieć, po co my zostaliśmy stworzeni w ogóle. Zostaliśmy od początku stworzeni jako zaproszeni do jedności Boga. My wierzymy w Boga, który jest jednością, jednością absolutną, jednością osób złączonych wzajemną miłością tak głęboko, że są jednym Bogiem. Wspólnota. Wspólnota, której tak naprawdę pragniemy, a której nie jesteśmy w stanie sami po ludzku osiągnąć. Wspólnota tak dogłębna, tak głęboka, że jest jedno. I właśnie zostaliśmy stworzeni do tej jedności, dlatego zostaliśmy stworzeni jako osoby. Osoby. To, że jesteśmy osobami, to świadczy o tym, że jesteśmy zaproszeni do wspólnoty osób. Bóg jest osobowy, Bóg nie jest ideą. Bóg nie jest zespołem jakichś prawd, norm etycznych. Tak? Bóg nie jest legendą, nie jest symbolem, jest osobą. Wierzymy w Boga, który jest osobą. I ja zostałem obdarowany właśnie czymś niezwykłym. Jestem osobą. Jestem osobą na mocy daru. Tak został stworzony człowiek. Człowiek to jest proch, kawałek nicości obdarowany Bogiem, obdarowany osobą. Właśnie tak to funkcjonuje, proszę Państwa, u Pana Boga, że Pan Bóg odpowiada na potrzebę, nie na zasługę, ale na potrzebę. Czym mogła nicość w oczach Boga zasłużyć sobie na tak niezwykłe zaproszenie, zaproszenie do jedności samego Boga, do wspólnoty z samym Bogiem, Bogiem, który jest wspólnotą. Czym kawałek nicości, którym jestem ja, mógł sobie zasłużyć na takie zaproszenie? Bóg nie widzi zasług. Nie, jego logika to nie jest logika zasług. To nie jest logika wypłaty.
Logika Boga to jest logika miłości, a miłość widzi potrzebę. Ja nicość potrzebuję wszystkiego. Ja nic nie mam jako nicość. Nic. Nic. Więc żeby stać się osobą, potrzebuję dostać wszystko, osobę. I rzeczywiście dostaję osobę. Dostaję osobę. I tak wygląda nowe stworzenie. Osoba Syna daje się w darze na każdej Eucharystii. Za cenę krwi przelanej na krzyżu. Daje się w darze mi, który od początku Eucharystii przyznaję się, że zostałem rozproszony, stałem się z powrotem nicością przez grzech. Przez to, że wzgardziłem zaproszeniem, tym niezwykłym zaproszeniem Boga. Zaproszeniem Boga do jedności z Nim. Wzgardziłem. Poszedłem w swoją stronę, robić po swojemu, układać wszystko po swojemu. Uznałem, że to za mało, że jestem osobą, że to nie nadaje mi wartości. Że wartości nada mi to, co zgromadzę, to, co nazbieram, czymkolwiek to jest. Mogę zbierać coś materialnie, uważać, że to nadaje mi wartość i poczucie bezpieczeństwa. Mogę zbierać niematerialnie. Właściwie Herod czy arcykapłani, faryzeusze, uczeni w piśmie z dzisiejszej Ewangelii, bali się przede wszystkim swojej pozycji. O coś niematerialnego, owszem, bali się też o rzeczy materialne. Jezus, oczyszczając świątynię, uderzył w ich interesy materialne. Ale przede wszystkim bali się o swoją pozycję w oczach ludu. Bali się o swoje układy z Rzymianami, które pozwalały im dostatnio i spokojnie żyć. Bali się o to wszystko, bo człowiek, który wzgardził zaproszeniem Boga, Boga osobowego, trójosobowego, zaproszeniem do tego, żeby być osobą pośród osób, osobą w jedności z osobami, stracił też od razu poczucie wartości, odkrył swoją nagość. Jeśli ja odstawię na bok fakt, że jestem osobą, jeżeli odstawię ten fakt na bok, że jako osoba mam swoją niezbywalną wartość, od razu zacznę szukać tej wartości, od razu odkryję, że zostaje tylko nicość. I to Bóg ogłasza. Z prochu zostałeś wzięty i do prochu powrócisz. Dopóki ludzie w radości celebrowali swoją jedność z Bogiem poprzez to, że mogą robić to, co robi Bóg. Proszę zobaczyć, nie wiem, czy kiedyś zwróciliście uwagę, że Adam przed grzechem został umieszczony w raju. Po co został tam umieszczony? Aby raj doglądać i uprawiać. Adam przed grzechem uprawia ziemię, jest rolnikiem. A co robi Adam po grzechu? No, po grzechu dalej uprawia ziemię. Tylko że ta czynność w wyniku pewnej zmiany, która się dokonała w nim, stała się w jego oczach nie do zniesienia, nie do zaakceptowania.
Dopóki ta uprawa ziemi była celebrowaniem jedności z tym, który wyhodował ogród i zaprosił swoje umiłowane stworzenie człowieka. Zróbmy to razem. Właśnie to jest sposób, w jaki Bóg dał nam okazję przeżywania jedności z Nim. Z Nim, póki Go nie zobaczymy twarzą w twarz. Teraz, póki nie jesteśmy w stanie Go widzieć tak bezpośrednio, twarzą w twarz. To jest sposób, że mogę z Nim wykonywać różne czynności, że jestem zaproszony do Jego jestem, że istnieję, żyję i mogę działać. Sposób przeżywania bycia we wspólnocie osób. Natomiast my skupiliśmy się na czym? No co ja z tego będę miał? Jakie będą z tego efekty? Jak mi za to zapłacą? Jak mi za to podziękują? Prawda? Co osiągnę dzięki temu? Nie widzę, że ja to wszystko mogę robić dlatego, że jestem osobą. Osobą. Tak, każdy człowiek, każdy jeden ma swoją niezbywalną wartość, bo jeśli jest człowiekiem, to jest osobą, a jeśli jest osobą, to znaczy, że jest zaproszony do jedności osób, do wspólnoty z Bogiem. To znaczy, że to zaproszenie wobec tego człowieka nie minęło. Weźmy takiego Kajfasza z dzisiejszej Ewangelii. Pewnie jesteśmy skłonni oceniać go najgorzej, jak to tylko możliwe. A jednak proszę zauważyć, że to, jaki on jest, to, co z sobą zrobił, w ogóle Bogu nie przeszkadza, żeby nim się posługiwać. W ogóle Bogu to nie przeszkadza, jak zauważa w dzisiejszej Ewangelii święty Jan, żeby ustami Kajfasza wypowiedzieć proroctwo. Problem jest gdzie indziej. Bóg nie ma problemu w tym, żeby działać, żeby realizować swoje plany, żeby posługiwać się nawet swoimi zbuntowanymi dziećmi. Nie ma w tym problemu, żeby zrealizować swój plan. Zobaczcie, pozornie plan Sanhedrynu z dzisiejszej Ewangelii pozornie się powiódł. Udało się zabić Jezusa. Udało się. Udało się wszystko dokładnie tak, jak sobie zaplanowali. Znaleźli sobie człowieka, który wskazał miejsce pobytu Jezusa, znaleźli Judasza. On doprowadził straże świątynne do miejsca, gdzie Jezus jest. Udało się go złapać, udało się przekonać Piłata. Wszystko się udało. Udało się ukrzyżować, zatoczyć kamień, założyć pieczęcie, postawić straż. A jednak okazało się, że ostatnie słowo należało do kogo? Do jestem, do Boga. Ostatnie słowo należało do Niego. Okazało się, że robiąc to wszystko, spełnili tylko i wyłącznie plan Boga. To jest właśnie, proszę Państwa, dramat ludzi skupionych na sobie, na swoich planach, na swoich sposobach nadania sobie poczucia wartości.
Co ciekawe, można traktować swoją religijność w ogóle jako sposób na nadawanie sobie poczucia wartości. To bardzo sprytne jest. Robię to, tamto i owamto, odmawiam takie koronki, takie nowenny, mam takie zwyczaje religijne, a inni tego nie robią, nie mają. O, ja jestem lepszy. Jestem lepszy. Proszę Państwa, i co teraz, kiedy Pan Bóg nam to wszystko zabiera? Tak, nasze zwyczaje religijne, nasze codzienne Eucharystie i inne takie rzeczy. Nagle nam to zabiera. Dlaczego tak panikujemy? No jasne, jeżeli panikujemy z miłości do Jezusa, jeżeli jesteśmy wytrąceni z równowagi, bo teraz trzeba przeformułować swoją relację z Nim i zaczynamy budować tą relację w nowych warunkach, to znaczy, że jest dobrze, bo proszę Państwa, miłość jest twórcza. Tak, miłość jest twórcza. Miłość jest pomysłowa. Zobaczcie na Boga, jak nie tędy, to tędy, jak nie tak, to tak. Nie da się Boga postawić w sytuacji bez wyjścia. Nie da się Go wpędzić w taką uliczkę, że stanie przyparty do ściany i powie, no to ja już nie wiem, co robić. Okazuje się, idzie Go zamknąć w grobie. Idzie Go przywalić kamieniem, on i tak znajdzie wyjście. To jest miłość twórcza. Zawsze widzi wyjście, zawsze widzi nadzieję, zawsze ma sposób. Zawsze ma sposób. No i właśnie potem poznać, że rzeczywiście ja to wszystko robię z miłości do Jezusa, bo będę twórczy. Będę twórczy, nie będę niewolniczo przywiązany do takich czy innych praktyk. Kiedy Pan Bóg sprowokuje sytuację, że mi to wypadnie z rąk, będę twórczy. Będę szukał innych sposobów na relację z Jezusem, bo mi chodzi o kogo? O Jezusa. O Jezusa, a nie o siebie i o moje praktyki i o budowanie sobie poczucia wartości. Właśnie to jest problem Kajfasza i spółki, że my sobie budujemy poczucie wartości, podbijając sobie bębenek, że ja jestem arcykapłanem, a ty uczonym w piśmie, a ty faryzeuszem, a ty robisz to, a ja to, prawda, a ja tu składam ofiary w świątyni, a inni nie składają. Właśnie to jest to, że wielu ludzi, jak notuje święty Jan w dzisiejszej Ewangelii, szło do świątyni, do Jerozolimy, żeby się oczyścić. No bo oni byli pogardzani. Proszę zobaczyć, było takie zebranie Sanhedrynu, kiedy oni powiedzieli wprost, ten lud jest przeklęty, oni nie znają prawa, w ogóle są przeklęci. My tu w świątyni, o tak. Natomiast cała reszta to oni żyją daleko od świątyni, nie uczestniczą w kulcie, ani go nie sprawują, nie przychodzą tu codziennie, bo gdzieś tam są na przykład ileś kilometrów od Jerozolimy. To kim oni w ogóle są wobec nas? Czy to jest ten problem? To jest ten problem. I teraz oni się boją, boją, a jak nam to zabiorą, to co będzie?
I rzeczywiście historycznie przyszedł taki moment, że świątynia zniknęła, ofiary zniknęły. Gdzie nasze poczucie wartości, gdzie nasza wyższość nad tym ludem przeklętym? Nagle staliśmy się tacy jak oni. I co teraz? Nie mamy swojej świątyni. Nie mamy swoich ofiar. Właśnie. O co mi w tym wszystkim chodzi? O co? O mnie? O to, na czym ja sobie buduję poczucie wartości? Czy mi chodzi naprawdę o Boga, o osobę? O osobę. O osobę. To łatwo, proszę Państwa, poznać. To bardzo łatwo poznać. To bardzo łatwo poznać w relacji z innymi ludźmi. Jak ja traktuję innych ludzi, jak ja ich oceniam. Jak ja ich oceniam. Czy oceniam ich po wyglądzie, po stanie posiadania, po stanowisku, jakie mają, po praktykach, jakie wykonują, po tym, do czego doszli? Czy widzę w nich osobę z natury rzeczy? Jak widzę pijaka leżącego na ulicy, co zrobię? Co zrobię, jak zobaczę pijaka leżącego na ulicy? Czy przejdę na drugą stronę i minę, odwracając głowę? Tak jak w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Co zrobię? Tu się sprawdza. Bo weźmy, proszę Państwa, takiego Kajfasza. On żyje, istnieje. Żyje, istnieje, jest osobą, może myśleć, mówić. Tylko i wyłącznie dlatego, tylko i wyłącznie dlatego, że Bóg nieustannie mu to daje. I on, Kajfasz, knujący plan zabicia Syna Bożego, w oczach Boga jest wart tego, by dalej być człowiekiem, by dalej budzić się co rano, by dalej żyć. I tu widzicie Państwo, mi się przypomina osoba świętego Jana Chrzciciela. Święty Jan Chrzciciel to bardzo uparcie o sobie mówił: nie jestem. Kiedy Żydzi przyszli z Jerozolimy wypytywać go, kim jesteś? On uparcie powtarzał: ja nie jestem, nie jestem. Tylko jeden ma na imię jestem. Ja nie jestem, uk eimi, powtarzał święty Jan Chrzciciel. I dodał, i dlatego ja go widzę. Ja widzę jestem. Widzę go. Widzę go w sobie, widzę go w was. I on w was jest, ale wy go nie widzicie, bo wszystko przypisujecie komu? Sobie. Począwszy od istnienia. I to jest właśnie tragedia Kajfasza i spółki. To jest nasza często tragedia.
Nasza często tragedia, że wierzymy, proszę Państwa, w takie sprytne kłamstwo, że my jesteśmy tu, na ziemi, jakoś musimy sobie z tym wszystkim tu poradzić, poukładać, jakoś przejść przez ten świat i to najlepiej w taki sposób, żeby zasłużyć przed Bogiem na to, żeby nas wziął do nieba, bo On jest tam. Bo On jest tam w niebie, czeka, tak, kocha nas i czeka na nas, ma przygotowane miejsce, wszystko ma, ale my jesteśmy tu, a On jest tam. My jesteśmy tu, a On jest tam. I zanim się dostaniemy tam, to tu musimy sobie poradzić sami. I jeszcze na dodatek w taki sposób, żeby sobie zasłużyć, żeby On nas wziął tam. Jedno z lepszych kłamstw, proszę Państwa. Jedno z bardziej niebezpiecznych. Jeśli On jest tam, jeśli On jest gdzieś tam, ale nie tu, to proszę spojrzeć tam, właściwie tu. Tabernakulum. Czerwone lampki. Nie wiem, czy widać. O, tu jest jedna. Dlaczego one się tu świecą i dlaczego my przyklękamy przed tabernakulum? Bo się okazuje, że On jest tu. I to jest tragedia Kajfasza i spółki. Pokażcie nam miejsce, gdzie przebywa Jezus. No właśnie w Tobie. Właśnie w Tobie, wzgardzony, wyszydzony, przeznaczony do ukrzyżowania. W imię moich planów, moich oczekiwań, moich układów, moich wyobrażeń, bo ma być po mojemu, po mojemu ma być. Rozproszone, proszę Państwa, dzieci Boże, to rozproszenie zaczyna się w nas. Odeszliśmy od jestem. I zostanie z nas proch, zostaje z nas proch rozwiewany przez wiatr. Po pierwsze, to ja jestem wewnętrznie rozproszony, rozbity. Moje serce szuka, szuka, tu, tam, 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 może to, może tamto. Dlatego jestem rozbity, rozproszony. I dlatego sprzedaję to rozbicie, rozproszenie na zewnątrz, w moich relacjach, w moich zachowaniach, bo je niosę w sobie. I dlatego Jezus przychodzi i jest gotowy umrzeć za to, żeby te dzieci Boże, te rozproszone, mnie, Ciebie, nas wszystkich, zgromadzić, zebrać, tak jak Ojciec na początku pochylił się i własnymi rękoma zebrał proch i z tego prochu ulepił swoją podobiznę i tchnął tchnienie życia. Tak Jezus przyszedł, by własnymi rozpostartymi na krzyżu rękoma zebrać proch, w który się rozpadłem, na nowo zebrać, zebrać, zgromadzić i uczynić mnie na nowo osobą.
Przypomnieć mi, kim jestem, dlaczego jestem, przypomnieć mi, żebym przestał knuć swoje własne plany, tylko zachwycił się planem tego, który jest. Jezus za cenę śmierci na krzyżu, za cenę krwi przelewanej na ołtarzu, wchodzi w moje wewnętrzne rozproszenie, wchodzi w ten cały chaos, w proch, który wewnętrznie się rozpadłem. I tam przebywa, by ten proch, w który się rozpadam, wciąż na nowo gromadzić, bym był w stanie być osobą, bym wrócił do jedności osób, bym nauczył się na nowo żyć w radości. Radości z tego, że jestem osobą, a to znaczy, że jestem w jedności osób. Tu i teraz jestem w jedności osób, tu i teraz. I mam to życie. Mam to życie, by celebrować tą jedność w każdej chwili mego istnienia, każdym gestem moich rąk. Jedność ze wspólnotą osób. A ja myślę, że Jezus przyszedł mnie czegoś pozbawić, coś mi zburzyć, coś rozmontować. Owszem, przyszedł rozmontować to wszystko, co mnie zaślepia. To wszystko, co czyni mnie ślepym naprawdę o tym, kim jestem. Kim naprawdę jestem. Mogę knuć swoje plany, knuć. A okaże się na końcu, że tylko przyłożyłem rękę do planów Boga, tylko że jeżeli ja nie myślę tak jak Bóg, to nawet jeśli Bóg się mną posługuje, to ja nigdy nie mam z tego radości. Jestem wiecznie rozczarowany, niezadowolony z tego, co wychodzi. Bo wychodzi nie to, co chciałem. Bo zawsze wyjdzie to, co chciał Bóg. A ja będę najpierw przypisywał wszystko sobie. Najpierw będę przypisywał wszystko sobie. Najpierw będę sobie budował poczucie, jaki to jestem świetny, prawda, bo ja wymyśliłem lepiej niż inni, bo oni się tam nie znają, wy nic nie wiecie, nic nie rozumiecie. Ja rozumiem, ja wam sprzedam pomysł. Ja wymyśliłem, ja wiem. Ja, ja, ja i ja. Trójca Nieświęta. Ja, ja, jeszcze raz ja. A właśnie, a może to Duch Święty? A może właśnie to jest dowód na to, że rzeczywiście jestem w jedności osób? Może? Może właśnie trochę pokory, może właśnie odstawić na bok swoje ja i zobaczyć. A właśnie to jest to, co mnie zaślepia. Ja i zrobię po swojemu. I najpierw właśnie, jaki to jestem świetny. A potem jak widzę, że mi nie wychodzi to, co zamierzyłem, że wychodzi zupełnie inaczej, kompletnie inaczej, to rozpacz.
Rozpacz. Wieczna rozpacz, że nie wyszło tak, jak ja chciałem. Bo wyszło tak, jak chciał Bóg. Bo wyszło tak, jak chciał Bóg. Właśnie, proszę Państwa, i dlatego ciągle trzeba nam się nawracać, zmieniać myślenie, zmieniać myślenie. Ciągle pozwalać Jezusowi, żeby nas napełniał prawdą, prawdą prawdziwą. Żeby wchodził do naszych serc jako ciało i krew, żeby wchodził do naszych umysłów jako słowo, żeby bez przerwy nas gromadził z powrotem na nowo. Jeśli ja wewnętrznie dam się poskładać, zgromadzić Jezusowi, jeśli ja wewnętrznie dam się nawrócić Jezusowi Słowu, to wtedy naprawdę będę dawał tę jedność. Wtedy będę naprawdę zapraszający, przygarniający tak jak jedność, tak jak Jezus. Będę szanujący innych. Będę żył jak Jezus, wpatrzony w Ojca, który dał mi Jezusa, który dał mi swojego Ducha. Będę żył we wdzięczności i radości. Będę żył na wieki we wdzięczności, radości, w spełnieniu. A mogę żyć, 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 wpatrzony tylko w siebie, tak, w swoje sposoby, żeby to wszystko po swojemu jakoś poskładać, sklecić, poukładać, tak jak mnie się zdaje. No mogę, mogę. Tylko że na końcu okaże się, że nic z tego nie wyszło, bo ostatnie słowo będzie należało do tego, który jest Słowem, Logosem. Nie do mnie, do Logosu. Albo dam się przeniknąć Logosowi, utożsamić z Logosem w relacji z Nim, z Jezusem. W radości z tego, że Bóg darem z siebie zaprasza mnie do jedności z Nim, do współpracy, do współistnienia, współpracy, współmyślenia, współpragnienia, współradowania się, współuczestnictwa, współuczestnictwa w Jego własnej naturze. A będę uparcie próbował zrealizować po swojemu. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Albo jeszcze nie. Jeszcze was pobłogosławię. Dzisiaj dam wam błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.